Powiat Legionowski i Powiatowe Centrum Integracji Społecznej uruchamia w tym roku kolejną edycję konkursu Odpowiedzialni Społecznie. Serdecznie zachęcam pracobiorców, pracodawców i wszelkie instytucje do włączenia się w ten konkurs i do propagowania idei Odpowiedzialni Społecznie.
Idea konkursu Odpowiedzialni Społecznie zrodziła się z chęci promowania i podziękowania osobom, firmom i instytucjom, które na terenie powiatu legionowskiego prowadzą swoje działania w sposób nieszablonowy, w sposób, w ramach którego dbają o środowisko naturalne, dbają o swoje sąsiedztwo, o rozwój swojej społeczności lokalnej. Zapraszamy Państwa już do piątej edycji konkursu, który jest organizowany przez Powiatowe Centrum Integracji Społecznej oraz Powiat Legionowski. Wyróżnimy laureatów w trzech kategoriach: przedsiębiorca odpowiedzialny społecznie, instytucja odpowiedzialna społecznie, pracownik odpowiedzialny społecznie. Dokumenty dotyczące konkursu, regulamin oraz formularze zgłoszeniowe dostępne są na stronie internetowej w w w kropka cis kropka legionowski kropka p l oraz na stronie internetowej Powiatu Legionowskiego.